Cześć, witajcie serdecznie. A teraz w końcu coś o Amber.
How did
Jak twoje doświadczenie z rodzicami w dzieciństwie wpłynęło na twoje podejście do związku z panną Heard?
I'm sorry, one more time.
Przepraszam, proszę o powtórzenie. Jak twoje doświadczenie z rodzicami w dzieciństwie wpłynęło na twoje podejście do związku z panną Heard?
Well,
Cóż,
in the beginning of my relationship with Miss Heard,
na początku mojego związku z panną Heard mm, było
um, from what I recall, what I remember, she was, she was, um,
na tyle, na ile przypominam sobie i pamiętam, ona była, ona była,
it was as if she was, she was too good to be true.
to było tak, jakby ona była za dobra, aby mogło to być prawdziwe.
Uh, she was attentive, she was
Da, dbała o mnie, była kochająca, była mądra, miła, zabawna, wyrozumiała.
loving, she was smart, she was funny, she was understanding, she,
Mieliśmy ze sobą wiele wspólnego.
we, we had many things in common.
Oczywiście muzyka blues, dobra muzyka, literatura i tego typu rzeczy.
Well, music, literature, things of that nature. So for that year, year and a half, it was, uh, it was amazing.
Więc przez rok lub półtora było, było niesamowicie.
Um, there were a couple of things
Było kilka rzeczy,
I don't know, stuck in my head,
nie wiem, utkwiło mi to w głowie, że zauważyłem coś.
noticed that I thought might be a little bit
Pomyślałem, że to może być trochę zastanawiające w pewien sposób. Na przykład,
For, for example, <clears throat> if I, if I,
jeśli ja, jeśli ja pracowałem sporo i kiedy wracałem z pracy do domu,
I worked a lot, and when I would come home from work, um,
to bym, to bym wszedł do domu czy do hotelu, a ona
come in the house, hotel, and she would sit me down on the couch and give me a glass of wine and
posadziłaby mnie na kanapie, dała kieliszek wina i zdjęła mi buty, postawiła na boku.
boots off, set them to the side. Um, I'd never
Nigdy w życiu nie miałem tego typu doświadczenia.
in my life, I, I just never
Nigdy nie pomyślałem, po prostu nigdy czegoś takiego nie doświadczyłem.
experienced. And it became a regular
I to wydarzało się regularnie. Było jak rutyna.
that she did. It's kind of routine. And I remember one night I came home from work, and she was on the phone or something, and
I pamiętam, jednej nocy wróciłem do domu z pracy. Myślę, że rozmawiała przez telefon czy coś, była zajęta, coś robiła, więc usiadłem na kanapie i zdjąłem swoje buty i mm,
so I sat down and I took my boots off, and um, suddenly Miss Heard approached
nagle panna Heard podeszła z tym wyrazem twarzy takim dziwnym i powiedziała: co przed chwilą zrobiłeś?
look on she, and she just said, "What What did you just do? What did you do?
Co zrobiłeś?
I said, what do you mean?
Powiedziałem, o co ci chodzi?
You took your boots off.
Zdjąłeś swoje buty. Powiedziałem, tak, zdjąłem.
I said, yeah, yes, I did. You, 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 you.
Byłaś, byłaś zajęta, wiesz?
No, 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 that's my job.
Nie, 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 to moja praca, to ja robię.
That's what I You don't do that. I do that.
Ty tego nie robisz, ja to robię.
Okay.
Okej, dobrze. I wtedy powiedziała, pozwól, przyniosę ci kieliszek wina.
And then she said, let me get you a glass of wine. Wine.
Przyniosła kieliszek wina, ale ja zauważyłem, że ona trzęsła się, czy była smutna, że ja miałem, że złamałem jej reguły rutyny.
But I did take notice, of course, at the fact that she was visibly shaking or upset, that I had, uh,
Pomyślałem, że...
I had broken her rules of routine.
Pomyślałem, że to było dziwne.
That was strange. And then once, once you notice something like that, then
I wtedy od tego czasu, kiedy zauważysz to, coś takiego, wtedy zaczynasz zauważać inne drobne przysmaczki i rzeczy, które wychodzą i wtedy, i wtedy w ciągu roku czy półtora stała się to drugą osobą niemalże.
tidbits and things come out. And then, and then uh, a year and a half, she had become this, this another person almost.
No dobrze, to jest taka no, przedwstęp tego, jak Johnny będzie opowiadał o Amber, ponieważ kolejny dłuższy część, dłuższa część przesłuchania będzie o jego karierze filmowej. Także zapraszam również serdecznie na ten fragment.